Hejka, misie kolorowe! O, Bibi już wpadła do nas, ona dzisiaj z nami nagrywa podcast i dobrze, będzie moim wsparciem mentalnym, bo dzisiaj sobie poruszymy temat, który chciałam już od jakiegoś czasu, dojrzewał we mnie i też z tego powodu, że ja bym nie chciała nikogo urazić ani nic takiego, bo każda osoba, która pojawiła się w moim życiu, jest dla mnie ważna, ja jej życzę dobrze i to nie jest tak, że żywię jakieś mega negatywne emocje, natomiast wiem, że jest dużo osób, które, wiecie, bywają w długich związkach, boją się z nich wyjść, a nie czują się szczęśliwe i też widzą, że druga osoba też się w nich dusi. Także dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak wyglądało właśnie moje wyjście z wieloletniego związku, jak sobie z tym poradziłam, ale też przede wszystkim w jaki sposób podjęłam tę decyzję. Położysz się, Bibi? Dobra, Bibi się położyła, będzie nam tutaj trochę mruczeć. No i fajnie. Dobrze, że jesteś, Bibi. Zacznijmy może sobie tak ogólnie od tego, że ludzie wchodzą w młodym wieku w relacje, takie długoterminowe i wiecie, to są najczęściej rzeczy, które się zaczynają w czasie liceum, technikum, zawodówki, ale też w podstawówce. Teraz to jest podstawówka, ja na przykład jeszcze chodziłam do gimnazjum, więc jakbym miała na swoich przykładach omawiać i osób z mojego otoczenia, no to bym mówiła gimnazjum. I oni nakładają sobie taką presję, że to będzie osoba, z którą oni przejdą przez całe życie, będą sobie towarzyszyć cały czas, będą się wspierać na każdym etapie i wtedy w głowie tworzy się coś takiego, że no nie mogą się rozstać, no bo przecież już tą osobę znają na wylot, ona zna też ich i nie chcieliby tego po prostu zaprzepaścić, bo co jeśli nie ma dla nich nikogo innego? No bo przecież ich znajomi, którzy też wchodzili w związki w podobnym wieku, już się na przykład zaręczają, wynajmują czy kupują sobie razem nieruchomości, biorą śluby, zakładają rodziny i jest takie poczucie, że oni też chcą to zrobić i chcą te kamienie milowe dopełnić jak najszybciej. Niemniej jednak ja uważam, że my będąc w tym wieku nastoletnim absolutnie nie jesteśmy gotowi na budowanie takich długich relacji. Moim zdaniem to jest taki czas bardziej na doświadczanie i na sprawdzanie, co my lubimy, czego nie lubimy, co nam służy i jakie mamy oczekiwania wobec partnera, nie zapominając jednocześnie o tym, że my na przestrzeni tych wszystkich lat, wchodząc w dorosłość i już będąc takimi też młodymi dorosłymi, my cały czas będziemy się zmieniać, te zmiany też później w nas będą, ale one nie będą moim zdaniem aż takie diametralne. Wiadomo, też wszystko zależy od człowieka, od jego doświadczeń życiowych i od tego, jak to jego życie się właśnie toczy. Z tego też powodu, Jezu, jak ty mnie słuchasz, jak ty na mnie patrzysz, Bibi. Z tego też powodu ja uważam, że nie powinniśmy sobie narzucać takiej presji i bardziej go with the flow. Taki młody wiek jest raczej przeznaczony na randkowanie, niźli zaślepianie się tym, że o, będę miała kogoś na mega długo. Nie, po prostu przeznacz ten czas po pierwsze na rozwój siebie. Wiadomo, randkowanie randkowaniem, ale to my jesteśmy centrum własnego świata i jak masz o kogoś 100% zadbać, mając te 15-16 lat, to zrób to dla siebie, bo jesteś jedyną osobą, która będzie ci towarzyszyć przez całe życie. To nie będzie ta osoba, z którą ty się zwiążesz w podstawówce czy w liceum, tylko to będziesz ty. I to ty znasz siebie najlepiej, znasz swoje potrzeby najlepiej i to ty właśnie jesteś je w stanie spełnić, nikt inny. Wracając do tych zmian priorytetów, no słuchajcie, to jest temat rzeka i tak naprawdę my musimy mieć świadomość tego, że jak wchodzimy w związek w młodym wieku, my prawdopodobnie nie mamy jakichś giga oczekiwań wobec tej osoby, chcemy, żeby ona po prostu była i żeby ona nam dawała bliskość, poczucie tego, że jesteśmy ważni i po prostu trochę miłości chcemy dostać, trochę bliskości. A z biegiem czasu my się kształtujemy jako ludzie i wiemy na przykład, że no dobra, wiecie, w gimnazjum czy w podstawówce, czy w liceum można sobie marzyć, chciałabym zwiedzić cały świat, albo chciałabym w przyszłości pracować w korpo i temu poświęcić całe życie, albo nie wiem, chciałabym otworzyć swój salon kosmetyczny, whatever, rzucam jakimikolwiek przykładami. I to, że wy sobie teraz w tym momencie o tym myślicie, nie znaczy, że wasze priorytety będą tak wyglądać za kilka lat, bo może w tej chwili myślicie tak bardziej przyziemnie o jakichś rzeczach, które aż tak nie skupiacie uwagi, czy one się spełnią, czy nie, a już mając te 20 parę lat, wy się budzicie pewnego dnia i macie takie, że okej, moje życie chyba nie wygląda do końca tak, jak bym chciała, że trochę czuję, że stoję w miejscu. I ja tak miałam, że chciałam bardzo podróżować, chciałam poznawać świat, doświadczać nowych rzeczy, a po prostu, no wiecie, ja swojego byłego chłopaka bardzo kochałam i zawsze będę miała do niego duże emocje, ale wiedziałam, że my się po prostu mijamy, że po pierwsze ja chciałam wziąć ślub, a te kilka lat wcześniej nie chciałam i wiecie, that's okay. My sobie powiedzieliśmy, że nie chcemy, ale mnie się to zmieniło, więc to zakomunikowałam i tu był duży, uważam, zgrzyt odnośnie tego, no bo dlaczego ja mam zmieniać coś tylko po to, żeby zadowolić drugą osobę, albo druga osoba ma to zmieniać tylko po to, żeby zadowolić mnie. No, my mamy obydwoje być zadowoleni ze swojego życia. A Stwierdziłam po prostu, że potrzebuję osoby, która też będzie chciała być na tyle aktywna jak ja, doświadczać właśnie nowych rzeczy, próbować, wychodzić w różne miejsca i no tak chcieć po prostu to przeżyć tak fajnie, żeby mieć dobre wspomnienia na starość, bo wiadomo, siedzenie razem w domu jest spoko i czucie się komfortowo razem, zamawianie jedzenia czy coś, ale no to jest taka codzienność, a ja oprócz tej codzienności chcę mieć też jakieś takie fajne rzeczy. I po prostu wiedziałam, że jeśli ja zostanę w tej relacji, no to będę wywalać swoją frustrację na drugą osobę, bo moje potrzeby nie będą spełnione, a ta osoba też się będzie na mnie denerwować, bo no ona nie chce w ten sposób i będzie czuła, że ją po prostu naciskam, to w dłuższym terminie wywoła u niej dyskomfort, a po co? Jeśli mamy do siebie szacunek, to dajmy sobie tą przestrzeń. I bardzo lubię taki cytat: jeśli kogoś kochasz, puść go wolno, jeśli jest twój, to wróci, jeśli nie, no to nie był ci przeznaczony. I niech ta osoba będzie po prostu przede wszystkim szczęśliwa. Zawsze czeka na nas ktoś, do kogo my jesteśmy bardziej dopasowani. I ja w ogóle uważam, że my jak się rodzimy, to może nasza dusza tak trochę jest podzielona na pół. I moim takim celem fajnym w życiu to jest właśnie coś takiego, że poszukiwanie tej właśnie mojej drugiej połówki duszy, która ma te same priorytety albo bardzo zbliżone, te same cele i że my będziemy się w tym tak fajnie dopełniać i po prostu prowadzić szczęśliwe życie oparte przede wszystkim na zaufaniu. No i dla mnie też się liczy dobra zabawa, nie ukrywam, ale też wsparcie na płaszczyźnie zawodowej, takiego spełniania się, więc fajnie, jak ma się te same, no w sensie podobne rzeczy się robi, żeby zrozumieć tą drugą osobę. To, że jakaś relacja nie działa, no to pamiętajcie, że to nie zawsze jest kwestia tego, że jakaś osoba jest zła, tylko kwestia tego, że po prostu nie jesteście dopasowani i wy możecie być niedopasowani albo na konkretnym etapie życia, albo po prostu ogólnie nie być dopasowani. Może być też tak, że wy nie gracie jako związek, ale zagracie jako przyjaciele i pamiętam, że ja mojemu byłemu w ogóle powiedziałam, że czuję, że my po prostu lepiej się dogadamy, przyjaźniąc się i że to będzie dla nas dużo zdrowsze, nie będziemy na sobie wywierać presji i nie wykluczam scenariusza, że kiedyś faktycznie sobie siądziemy i będziemy w stanie porozmawiać, bo Bo jednak ta osoba była dla mnie długo ważna i nie wyobrażam sobie, wiecie, takiej totalnie obrzucić wiadrem pomyj, no bo i po co? Zawdzięczamy sobie nawzajem dużo i jako dorosłe osoby uważam, że powinniśmy sobie umieć okazać ten szacunek. No i co, teraz przechodzimy sobie do tego, no skoro już wiemy, że czasem coś nie gra, to w pewnym momencie następuje ta decyzja o rozstaniu i u mnie na przykład to był proces kilku miesięcy, jak ja o tym myślałam i najtrudniejsze, co było do zrobienia, to właśnie powiedzenie tego, że ej, to nie gra i my chyba powinniśmy to zakończyć. Nie wiedziałam w ogóle, że te emocje nadal we mnie tak siedzą, ale trochę jak sobie to przypominam, to mam w sobie trochę takiego smutku i wydaje mi się, że on jest normalny, bo bardzo nie chciałam ranić tej osoby, bo wiedziałam, że ja już się na to szykowałam od jakiegoś czasu i byłam w pewnym sensie na to gotowa, a wiedziałam, że na tą osobę to spadnie trochę jak grom z jasnego nieba i że trochę jej zawalę wizję tego, jak w danym momencie wygląda jej życie. Natomiast wiedziałam, że obydwoje trochę o tym myśleliśmy, tylko że ktoś w pewnym momencie musiał założyć spodnie, podjąć decyzję i powiedzieć wprost, że najwyższa pora się pożegnać w taki sposób relacji, jaki prowadzimy i zacząć sobie prowadzić po prostu to życie na nowo, pozostając dalej właśnie w szacunku dla siebie, bo wiedziałam, że jeśli my w tej relacji pozostaniemy, to za 10 lat obudzimy się w nieszczęśliwym związku z brakiem perspektywy na dalszą przyszłość i takim poczuciem, że te 10 lat mogło być na przykład, w sensie kolejne 10 lat, mogło być po prostu zmarnowane, że coś innego na nas czekało, a my to przegapiliśmy tylko z uwagi na to przywiązanie. Moje pierwsze dni po rozstaniu były ciężkie. Ja pamiętam, że poszłam do pracy i w tej pracy się praktycznie nie mogłam na niczym skupić. <laughs> Bardzo się powstrzymywałam, żeby płakać i w ogóle uważam, że bardzo mało się mówi o tym, jak wygląda pierwszy poranek po rozstaniu, gdzie budzisz się z takim bólem głowy, pustką w środku i od samego początku chce ci się płakać, ale twoje oczy są już na tyle suche od płaczu, że nawet nie jesteś w stanie, więc ten płacz wywołuje u ciebie dodatkowy ból. I nawet jeśli się miało coś takiego, że ta decyzja wynikała z was, to te pierwsze dni są mega trudne, bo wiadomo, jest tęsknota, jest taka potrzeba, że normalnie to by się poszło i porozmawiało z tą osobą, powiedziałoby się jej o jakiejś rzeczy, co wam się przytrafiła w ciągu dnia, a tego się nie robi, bo też Trochę uważam, że trzeba się odciąć od siebie na samym początku, z tego się w przeciwnym razie robią takie niepotrzebne powroty, które tylko pogłębiają ranę. No i one absolutnie nie ułatwiają procesu leczenia się po relacji, tylko taką złudną nadzieję powodują. I mimo że we mnie to rozstanie było jakby na zaś przerobione, to pamiętam, że siedziałam w pokoju, puściłam sobie jakieś piosenki na shufflu na Spotify'u i próbowałam robić swoje rzeczy. I tak naprawdę praktycznie każda jedna piosenka wywoływała po prostu u mnie automatyczny płacz, każda myśl wywoływała u mnie płacz i musiałam sobie zajmować czymś cały czas głowę. Bardzo dziękuję w ogóle moim przyjaciołom, że byli wtedy przy mnie, bo mogłam sobie na przykład pójść poimprezować, pobawić się, odciągnąć trochę myśli, ale wiedziałam też, że to jest takie, wiecie, krótkoetapowe, że na dłuższą metę będę sobie musiała poukładać sprawy. Zaczęłam więcej trenować, zaczęłam więcej jeździć od nowa do stajni i po prostu tak próbować się łączyć z naturą, żeby no wiedzieć, że robię coś dla siebie i że robię to po to, żeby za jakiś czas moje życie było lepsze. Bycie singielką, no od początku w sumie było takie dosyć dziwne, bo no ja będąc w związku, wiadomo, nie patrzyłam na innych mężczyzn. Oni zawsze patrzyli na mnie, bo ja nigdy, szczerze mówiąc, nie musiałam narzekać na brak zainteresowania. Uważam, że jestem atrakcyjną kobietą, więc się nie dziwię, że jakby faceci do mnie lgną. Uważam też, że mam dużo do zaoferowania. I było takie, że okej, teraz na przykład jak ktoś do mnie podchodzi w klubie, to ja już nie mówię: ej, sorry, mam chłopaka, tylko to jest coś takiego, że ja sobie z tą osobą realnie chcę porozmawiać, chcę ją poznać, albo tak samo widzę kogoś na mieście i sobie myślę, o, ale atrakcyjny typ. I to było takie nowe patrzenie na facetów po tylu latach, bo ja byłam w związku, powiem wam, 7 lat, to jest kawał czasu, mam w tej chwili 24 lata i ta relacja się zakończyła w ubiegłym roku. Już ją trochę mocniej przetrawiłam, wiadomo, dalej są jakieś takie rzeczy, no na przykład dzisiaj się nie spodziewałam, że mnie to będzie trochę dalej dotykać, jak będę o tym mówić, bo myślałam, że to jest już takie 100%, że jest git, <laughs> ale okazuje się, że jednak nie, mimo że na przykład czuję się dobrze w takim momencie, jakim jestem i wiem, że Raczej bym wpuściła, jeśli już to nową osobę do mojego życia, natomiast w tej chwili chcę być po prostu sama, skupić się na własnych priorytetach i czerpać w pełni z tego, jak obecnie wygląda moje życie. Więc najważniejsze to jest po prostu znaleźć sobie jakąś pasję w życiu, coś, w czym możecie się rozwijać, zająć sobie głowę, wychodzić trochę więcej do ludzi, przysłowiowo dotknąć trawy i dać sobie przestrzeń na to, że te różne etapy żałoby w was są, one z czasem przejdą i też nie blokujcie swoich emocji. Bardzo polecam jakby coś takiego, że macie swój dziennik. Ja w dzienniku swoim piszę naprawdę różne rzeczy i po prostu piszcie o tym, co czujecie i nie bójcie się tego, bo to jest przestrzeń tylko dla was. Możecie też wybrać się na terapię. Terapia jest w ogóle mega zajebistą koncepcją. Strasznie lubię chodzić na sesję, żeby się tak wygadać i powiedzieć o jakichś moich problemach osobie, która w żaden sposób emocjonalnie nie jest związana z kimkolwiek z mojego towarzystwa, bo ona tego nie oceni w ten sposób, tylko będzie mówić z psychologicznego punktu widzenia, z czego jakie rzeczy mogą wyglądać i mi też nie doradzi, tylko jak już to będzie mnie naprowadzać tak, żeby wybory, które ja podejmuję, były w pełni świadome. Więc to jest, uważam, że takie najważniejsze i serio, odcięcie się chociaż na jakiś czas bardzo dużo daje, bo wy ani sobie, ani tej drugiej osobie nie robicie złudnej nadziei, bo ciężko jest, szczerze mówiąc, jak macie kogoś, z kim jesteście jakiś czas, nagle zacząć prowadzić rozmowy w inny sposób, nie zwracać się do siebie do końca jako para i nie mówić o uczuciach czy coś takiego. No lepiej dać sobie czas na to, żeby przetrawić ten okres w samotności jako takiej, że bez tej osoby, bo tak to wsparcie innych osób, czy to rodziny, czy przyjaciół jest bardzo ważne w tym okresie i nie bójcie się tej pomocy przyjmować. I tak samo nie zamykajcie się w domu. Jak znajomi wam proponują, ej, wyjdźmy na imprezę, wyjdźmy na miasto, chodźmy coś razem zjeść, pójdźmy porobić jakąś fajną aktywność, idźcie, róbcie to, ciśnijcie, czerpcie radość i zanim się obejrzycie, to po prostu wy będziecie w trochę lepszym miejscu swojego życia i będziecie tacy odrodzeni na nowo. No i wiadomo, przychodzi w pewnym momencie, jak już sobie poukładacie sprawy, czas na randkowanie. Ja sobie powiedziałam, że nie chcę naciskać w żadnym momencie na to, żeby ktoś się w moim życiu pojawił, że jak się pojawi, to się pojawi w naturalny sposób i nie ukrywam, że trochę się bałam tego momentu, jak faktycznie kogoś poznam, będę się chciała dać, pokazać tej osobie i po prostu zacząć coś na nowo budować, bo no był we mnie strach, wiecie, jak jesteście kilka lat w związku, to już macie zaufanie do tej osoby, wiecie, że ona wam realnie raczej nic nie zrobi, a potem jest takie, że okej, poznaję jakiegoś typa i co? I ja mam do niego do mieszkania iść na przykład? Skąd ja mam wiedzieć, że on mnie nie zapierdoli na przykład? Albo skąd mam wiedzieć, że on nie jest jakimś psychopatą? Skąd mam wiedzieć, że on mi nie zrobi krzywdy? No nie wiem tych rzeczy tak naprawdę i ja mu muszę po prostu zaufać na słowo i na tyle, ile go poznałam w jakimś tam momencie, w jakiś tam sposób, na tyle, ile sobie porandkowaliśmy i dla mnie to był, szczerze mówiąc, chory koncept. I jak sobie myślałam, że ja będę musiała, w sensie nie będę musiała, tylko będę chciała pójść do jakiegoś typa i na przykład zostać u niego na noc, to ja miałam takie: Boże, a co jeśli on ma jakichś dziwnych kolegów i wiecie, nie wiem, jest z jakiegoś szemranego towarzystwa na przykład i że oni mnie na przykład wywiozą z zagranicy na organy. Wiecie, to jest takie mega mnóstwo strachów. Skąd mam wiedzieć, że wiecie, osoba, z którą wychodzę na randkę, nie dosypie mi czegoś do drinka? I ja miałam takie, ja pierdolę, to jest wszystko mega chore i ja mam przez to wszystko przechodzić i ja mam jeszcze w międzyczasie jakby opowiadać o swoich rzeczach z życia, opowiadać od początku na przykład, jaki jest mój ulubiony kolor, pytać się o to tej osoby, poznawać sobie jej sposób komunikacji. Ja byłam autentycznie przerażona tą wizją i do tej pory mam takie, że no wiecie, na przykład mam tego Tindera i sobie piszę z jakimiś typami i jest fajnie i na przykład z częścią bym się spotkała, ale mam takie, że ja ich nie zobaczyłam na żywo, ja nawet nie wiem, czy oni są prawdziwi, nie wiem, czy oni istnieją i nie wiem, jakie mają wobec mnie zamiary, bo no widząc człowieka jesteśmy trochę w stanie więcej odczytać. Wiadomo, można sobie zakładać maski na kilka godzin, ale still, ja uważam, że dobrze czytam ludzi, jak ich widzę na żywo. I trochę mi się wydaje, że ja nie jestem osobą, która będzie w stanie zbudować relację właśnie z kimś, kogo poznała przez internet, tylko jak już kimś, kogo poznała na żywo. Ale znowu, no wiecie, poznam kogoś na ulicy, skąd ja mam wiedzieć, że ta osoba na przykład mnie nie stalkowała? Albo skąd mam wiedzieć, że to nie jest ktoś, kto pracuje w jakiejś zorganizowanej grupie przestępczej? Mega chore. I z jednej strony jest to, a z drugiej strony jest coś takiego, że jest ta ekscytacja, że właśnie możecie kogoś poznać i że to właśnie może będzie ta osoba, plus jest potrzeba bliskości. Ja przez jakiś czas się też spotykałam z jednym chłopakiem I pamiętam właśnie, jak pierwszy raz do mnie zadzwonił, ja mam zdjęcie po tym, jak porozmawialiśmy i ja byłam taka szczęśliwa. I pamiętam, że jak go poznałam, to od razu napisałam moim przyjaciółkom, też w ogóle jak poznałam ostatnio jeszcze jednego typa. Moje życie to jest aktualizowanie przyjaciółek o tym, kto w tym tygodniu jest moim przyszłym <laughs> mężem. Mega śmieszne. Bycie singielką jest w sumie zabawne i lubię ten dodatek w swoim życiu, bo jest taka ekscytacja właśnie poznawaniem kogoś i niekoniecznie wiem, że to zaprowadzi do czegoś poważnego, ale po prostu mam trochę taki zastrzyk dopaminy i czegoś takiego, że mogę sobie zająć czymś głowę, że jednocześnie może coś z tego będzie, jak nie to trudno, mam wtedy jakieś nowe doświadczenie i jest fajnie. Fajnie jest tak, wiecie, na nowo sobie podoświadczać jakichś rzeczy z nową osobą. Wiecie, pierwsze złapanie za rękę kogoś nowego to jest takie wow. Albo wiecie, pierwszy pocałunek. Ma to w sobie po prostu jakąś taką magię i że chce się o tym opowiedzieć swoim najbliższym osobom, więc to jest taka fajna rzecz w byciu singielką, ale właśnie tu trzeba tak balansować między tym, czego my się boimy, a między tym, czego my chcemy. Teraz też podchodzę takim sposobem myślenia, że jak ktoś mi się spodobał i ta osoba mi zaproponuje spotkanie, a już ją widziałam, bo to jest co innego, jak poznam kogoś przez internet, a jak poznam na żywo, albo jak wiem, że mam możliwość spotkania tej osoby, no to pójdę w to miejsce, żeby zobaczyć po prostu, co z tego będzie. I chyba to jest taki dosyć zdrowy sposób, żeby do tego podejść tak totalnie bez spiny i bez napalania się na cokolwiek, chociaż ja jestem lover girl i ja dostanę trochę atencji i ja już planuję po prostu całe życie przed ołtarzem. W sensie całe życie przed ołtarzem. Chodzi o to, że już planuję, wiecie, ślub, całą przyszłość i ja już jestem stracona, ja już jestem straconym <laughs> żołnierzem, Boże. Podsumowując, jak wygląda to singielskie życie po wyjściu z kilkuletniego związku, to na pewno jest takie poczucie wolności, bo w mojej głowie jest coś takiego, że mogę robić jakieś rzeczy, nie muszę się z tego nikomu tłumaczyć i po prostu żyję sama dla siebie i czas, który mam, to mogę właśnie w pełni dla siebie przeznaczyć, nie muszę go rozdzielać między mnie a czas na tą osobę, bo jak ja wchodzę w relację, to wchodzę na 100% i chcę tej osobie dać po prostu wszystko, a teraz jest taki czas dla mnie, czas na doświadczanie, zobaczenie, czego faktycznie oczekuję od relacji i po prostu chyba chcę pobyć przez jakiś czas sama, Może właśnie porandkować, ale raczej nic poważnego, bo wydaje mi się, że kolejna taka relacja, w którą wejdę tak poważnie, to już będzie taka na stałe, a chciałabym sobie chyba dać trochę czasu na bawienie się i na czas głównie z przyjaciółkami, żeby po prostu żyć pełnią życia i w pełni to wykorzystać. Wiadomo, ma to swoje cienie, bo no chciałoby się mieć tą osobę, z którą można mieć jakąś bliskość, można jej w pełni zaufać, ale na to też przyjdzie przecież czas. Miłość można też dostać od przyjaciół, od rodziny, a najlepsze traktowanie i zabieranie się na randki przecież możecie mieć samemu ze sobą. Także ode mnie to tyle. Ściskam Was bardzo mocno i życzę samych udanych relacji w Waszym życiu. Buziaczki, pa, pa, pa.